Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam odpowiedzieć, albo właściwie sobie, na pytanie, czy sportowe Audi może jeździć na gazie? Audi S6, Audi S3 czy Audi RS6? 350 koni, 300 koni czy 600 koni? Chcecie zobaczyć, jak jeżdżą na gazie? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od najmniejszej i najświeższej, jeżeli chodzi o nasze dzieło. S3 2 litry TFSI z instalacją gazową Prince'a, pomontowana na rynek niemiecki. Paliła między 10 a 15 litrów benzyny, teraz pali między 10 a 15 litrów gazu i do tego niecały litr benzyny. Tak, na instalacji Prins VSi-Di3 może palić niecały litr benzyny oprócz gazu, który jest spalany. Opłaca się czy nie opłaca się założyć instalację gazową do tego sportowego S3? Ja uważam, że jak najbardziej. Jedynym mankamentem, jeżeli można mówić o mankamencie, jest zbiornik, który został zamontowany w bagażniku, ponieważ koło zapasowe byłoby bardzo małe, a zbiornik w bagażniku ma 80 litrów. Podoba Wam się? Mi nie, ale z dwojga złego, jeżeli chodzi o zasięg i o to, jak rzadko musiałbym zajeżdżać na stację benzynową, to jak najbardziej mi się podoba. Takie sportowe Audi z takim zbiornikiem. Przełącznik benzyna-gaz, sami zobaczcie. Zobaczcie do wnętrza, jak ten samochód się prezentuje, jak wygląda kierownica, a jak jeździ, to Wam jeszcze pokażę. Na razie zobaczcie tylko wnętrze. No to testujemy S3 na gazie z Prinsem. Zobaczcie, jaki ładny ma przełącznik. Różowy, podoba Wam się? Temperatura oleju 90 stopni, skrzynia w pozycji sport. Czysta autostrada, możemy zaczynać. 3, 4. Ładnie strzela. Stóweczka. 140, 150, 160, wystarczy. Mi się bardzo podobało Wam. Troszeczkę hałasu było, ale takiego ładnie stonowanego. Króciutkie strzały w wydech. Nawet powiem, było tak elegancko, że serce mi wcale szybciej nie zaczęło bić. Pojechaliśmy zgodnie z przepisami i bardzo przyjemnie, a przede wszystkim o połowę taniej, bo na gazie.
Kolejny na tapetę weźmiemy wolno ssącą A6, a właściwie S6 C5 z silnikiem 4.2 FSI o mocy 250 kW, czyli 340 koni mechanicznych. Wystarczy, naprawdę, daje tyle. Kiedyś jeździłem S4 z tym samym silnikiem i dawała radę. Tutaj instalacja gazowa niestety nie przez nas montowana, tylko poprawiamy ją. Teraz poprawiliśmy podłączenie wody, teraz czyściliśmy nagrzewnicę, a jeszcze nam pozostanie poprawienie tych wtryskiwaczy, bo ktoś je tak zamontował niefortunnie, że gdzieś tam są z tyłu za silnikiem i mają bardzo długie przewody. Zwróćcie na to uwagę. To jest bardzo częsty błąd leniwych monterów. Zobaczcie, ile długości ma ta rurka, ile długości ma ta rurka. One mają po 40 cm. To jest niedopuszczalne, to będziemy w następnym kroku wymieniać. Listwy wtryskowe damy tutaj, ale nie o tym mowa. Mówimy o tym, że sportowe Audi może jeździć na gazie. Może jeździć. To przejeździło 100 tysięcy kilometrów mimo nieprawidłowo podłączonej instalacji gazowej. Zarówno układu grzania reduktora, jak i wtryskiwaczy. Czyli można jeszcze więcej z tego wyciągnąć, co pokażę Wam w kolejnym samochodzie, który będzie naprawdę potworem. Tutaj instalacja gazowa firmy BRC, ale szczególne w tym samochodzie jest wnętrze. Zobaczcie tam, jaki kevlar tu jest wyłożony. Już kiedyś Wam go pokazywałem w osobnym filmiku, ale naprawdę wsiadam do tego samochodu i czuję się naprawdę ekskluzywnie. Pięknie zrobiony kevlar, pięknie utrzymany samochód, który ma 350 tysięcy. Wyobrażacie sobie? 350 tysięcy i takie wnętrze? Patrzcie. I to jest prawdziwy przebieg. Zobaczcie na tą tapicerkę z boku, to po prostu jak nietknięte, jak nówka samochód. Ale klient włożył w to bardzo dużo czasu, bardzo dużo pieniędzy i nie dziwię się, no bo takie auto to jest prawdziwy rarytas i już takich się nie kupi. Piękne fotele Recaro kubełkowe z alkantarą, ładnie kolorystycznie dobrane, z tyłu też niewiele zużyte. Jak Wam się podoba ten samochód? Przełącznik benzyna-gaz w jedynym słusznym miejscu, jeżeli chodzi o C5, czyli tutaj w tym schowku po lewej stronie na takiej stopce, którą Audi sobie wymyśliło, chyba specjalnie po to, żebyśmy mogli tam zamontować <laughs> przełącznik benzyna-gaz. Zawsze się z tego śmieję, jak z klientami ustalam. A zbiornik gazu w miejscu koła zapasowego. Tu klient ma trochę papiurów, ale mogę Wam pokazać i możecie zobaczyć też w osobnym filmiku, który już kiedyś pokazywałem. Zbiornik całkiem prawidłowo zamontowany, 70 litrów brutto. Ile pali to Audi? Już mówiłem w poprzednim filmiku, ale nie pamiętam. Pewnie z 15 litrów gazu weźmie, czyli na takim zbiorniku możemy zrobić spokojnie ze 400 km, a po tych 400 km Można zatankować tym wlewem, który jest pod klapką wlewu benzyny. Jak Wam się podoba S6? To jest dopiero początek. Patrzcie, co będzie następne. Tam stoi nasze ostatnie cacko, które Wam pokażemy, czyli RS6. No i wisienka na torcie, czyli Audi RS6 4.2 Biturbo, dodatkowo zchipowany i z wymienioną skrzynią biegów z automata na manuala. Niewiele jest takich samochodów w Polsce, niewiele jest takich samochodów na świecie, ponieważ te samochody zawsze wychodziły z automatyczną skrzynią biegów seryjnie, a ten dzisiaj przedstawiony ma manuala i jeszcze zrobiony jest na 600 koni, które jedzą tylko i wyłącznie propan-butan. Nie potrzebują benzyny. Oczywiście do rozruchu zimnego silnika jak najbardziej. Instalacja, którą zamontowaliśmy, to KME, której mózg, czyli sterownik, jest tam pod szybiem. Tu mamy dwa reduktory Magica, dwa filtry, a wtryskiwacze pochowane są tam ładnie pod tą obudową. Jeździ się tym samochodem niesamowicie, właściwie to się lata nie jeździ. Wnętrze samochodu daje tyle charakteru, tyle doznań wizualnych, że nie chce się z niego wysiadać. Niestety auto trafiło do nas z zupełnie innego powodu. Teraz nie można było otworzyć maski silnika, bo coś się w lince poblokowało. Auto, co prawda 240 tysięcy na liczniku, ale w środku jakby było zupełnie nowe, bez śladów używania. Przełącznik benzyna-gaz w jedynym słusznym miejscu, czyli po lewej stronie w schowku na tym wystawionym miejscu specjalnie na przełącznik. W tej chwili pokazuje nam temperaturę silnika, mrugając pięcioma diodami, oznaczając, że jest już gotowy do przełączenia i właśnie przełączył się na zasilanie gazowe, co pokazuje nam w tej chwili informację, że została nam już tylko jedna dioda z pięciu w zbiorniku gazu, który wylądował w miejscu koła zapasowego i ma pojemność 72 litrów brutto. Można do niego zatankować około 60 litrów gazu, co przy spalaniu takim bardzo ekonomicznym, jak można tym autem pojechać, czyli w okolicach 13 litrów, można zrobić nawet 450-500 km. A jeżeli pojedziemy ostro, no to wiadomo, starczy nam może na 200, może na 300 km, ale tym samochodem chce się jeździć szybko i chce się słychać tego wydechu, który tutaj w tej chwili słyszycie tylko na biegu jałowym, a zaraz dołożymy trochę gazu i usłyszycie, jak działa ten silnik. Jak Wam się podoba dźwięk tak rasowej RS6? Mi bardzo, aż serce od razu szybciej bije, tak jakbym nim jechał. Jeżeli spodobał Wam się ten film, spodobały Wam się te samochody, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, oczywiście z subskrypcją, z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania sportowych samochodów, a w szczególności sportowych Audi.